Witam was bardzo serdecznie, jestem Polski Flamer, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Margonem. Dzisiaj ze mną Kazik, Bubsman
Siema!
i Vexis.
Zapomniałem się przywitać.
Siemanko.
I jesteśmy po bardzo długiej przerwie, już się za mnie tak stęskniłem, że no po prostu, że musiałem coś nagrać, bo miałem taką chęć i w ogóle mam nową grę, którą też, mam nowe dwie gry, które też będą na moim kanale, które niedługo się pojawią, tak, niedługo się pojawią, bardzo niedługo, no może nawet po tym odcinku, nie wiem, ale mówię bardzo szybko, bo jestem szczęśliwy. A mamy wiecie Battlefield 4 i Hexagon. Hexagon to najtrudniejsza gra świata, jeśli nie wiecie, co to jest Hexagon albo Battlefield, wpiszę sobie na YouTubie. Dzisiaj będziemy grali <laughs> i dzisiaj będziemy expili na łotrach, tak? I będzie parę ciekawych informacji, może nieciekawych, ciekawych, nieciekawych, nie wiem. Mianowicie licytuję Hero za 40k, no może bezwartościowe, ale zawsze coś jest, spyli się za więcej. Nie wiem czy, bo podbijałem tak cenę. To jest hełm Żugreaela na 166 level. Nie wiem, czy to dobrze mówiłem.
Aha, Ela, a ja wylatuje z Elity 2.
No i wali.
Ja dawniej kurwa.
Co nam powie? Cześć, to znowu ja, Pixie. Ja teraz robię obrazek Game over.
Game over.
Tak, mam 40 level, jak widzicie. Mam kuszę karmazynka. I teraz będzie jeszcze jedna bardzo ważniejsza. Mianowicie mam klan! Mam klan Armia Flamastersów, także Armia Flamastersów, witam wszystkich Flamastersów. Na początek parę informacji. Rekrutacja od dowolnego levela, wystarczy być moim widzem www.youtube.com/polskiflamer. Gdy jesteś w klanie, trzeba wpłacić 100k w dowolnym terminie. Po wpłaceniu kwoty można prosić Flamera lub Vexisa o pożyczkę do 100k. Pożyczkę trzeba spłacić do kilku tygodni, to nie jest jeszcze ustalone do ilu. Wypady na elity, elity 1, elity, elity 2, herosów, tytanów, może. Regulamin. Dobra. Regulamin, nie przeklinać, ja już to znam, nie przeklinać na czacie klanowym, poza można. Nie dodałem klanowiczów na redzie, chyba że za zgodą, bo magazynu klanowiczom wszystkie groźby od użytkowników Margonem itp. Zgłaszać do Flamera. Co tydzień dla każdego po 5k, o ile się dobrze wyrobimy. Tak. Na E2. Nie, gościu, ja nagrywam. No co za... Muszę skucać, uwaga, uwaga, uwaga. Także czemu się nie odzywacie?
Nie. No to ja grałem.
No, jak to? Ty gościu...
To się nazywa skupienie na grze. Nie tak jak ty.
Ja pieprzę.
Ło!
Gościu, opuść grupę. Opuść grupę, bo nie wytrzymam.
Jak ci gówno było.
<clears throat> Także, co jeszcze chciałem powiedzieć? Co jeszcze chciałem powiedzieć? Co jeszcze chciałem powiedzieć? Co jeszcze chciałem powiedzieć?
Ciekawe, bo ty masz taką samą kondycję. A to nie było to. Nie, nie mam. Masz taką zbroję. Taką zbroję, taką cień wystawię. Mam kołkownicę. O, wypławę trefy.
Dobra, także... Teraz tak, może Battlefield się pojawić z Vexisem.
Ze mną. O, tu
Tak, nie, to jeszcze nie jest postanowione. Ale bardzo możliwe. No.
No
I właśnie, dzisiaj nagrywam taki odcinek na nowym programie, który jest tak zryty. Nie podoba mi się, może nie jest zryty, fajny jest, ale mi się nie podoba. I jak nagrywałem, to mi się pojawił Mietek Żul, że jest tutaj w Eder. I szukałem go, szukałem go, ale ktoś go ubił, ale i lot był cienki, bo nic się nie lotło. Jeśli będziecie słyszeć jakieś odgłosy w grze, to Kazikman, Bubsman i Vexis grają w Diablo.
Kurwa, jaki pizdu! Jak się...
Co wy tam robicie?
O kurde, laska poszła!
Bossa bije. Wszystko dla mnie.
Kurwa! To jest
Dobra.
I co? Co jeszcze mogę powiedzieć? Co wam jeszcze mogę powiedzieć? Wiecie, że ja dawno... Ja już się odzwyczaiłem od mówienia tego. Muszę pomyśleć.
Ej, stój! Wejdź na
Właśnie i może nie być przez długi czas odcinków, ponieważ myszkę zepsułem i no teraz nagrywam na pożyczonej.
Ten, 44.
Także no. Także postaram się dziś już kupić tą myszkę, ale wątpię, może jutro. Nie wiem, nie mam pojęcia. Także jeśli odcinków nie będzie, nie martwcie się. Ja nigdzie nie wyjeżdżam już, nie mam zamiaru wyjeżdżać do końca. Jeszcze mam tydzień wakacji, także przez tydzień będzie tyle odcinków, tak nasram tych odcinków, że nie zdążycie oglądać przez tydzień tylko. No nie no, może nie, ale <laughs> bez przesady, ale no ale będzie spoczko.
Kółeczko masz. Masz kółeczko i to
Pelelele. Ej, ale chyba kupię to hero, wiecie, bo nie przebija mnie nikt. Co to było?
Zasada.
<laughs>
Można?
Ja otworzę okno, czekajcie.
Doję.
<laughs> I co z tego? Ja cię znam, karol. Mi się wydało, Bubsman to...
Zasada.
<laughs>
Na pewno tego nie. Już idą.
Co jeszcze mam powiedzieć, co jeszcze mam powiedzieć, co jeszcze mam powiedzieć, co jeszcze mam powiedzieć, co jeszcze mam powiedzieć?
Najlepiej coś po polsku. O co Mhm.
Coś po polsku? I very good Polish. I <laughs> very bad angielski. <laughs>
Gdzie ty włożysz?
O, przy okazji tego sobie założymy. Jak ono? I co, i co, i co, i co? Aha, wiem co mogę powiedzieć jeszcze, wiem co mogę jeszcze powiedzieć. Każdy, kto chce się dostać do tego klanu, niech pisze na priv, Polski Flamer, na Margonem albo na priv YouTube'a, albo w komentarzach. Mi to tam obojętnie.
Grubos! Nie.
Dobra, tu zakończymy odcinek, bo widzę, że już tutaj jest... Nie ma żadnych już... Powybijani są. Znaczy, może nie powybijani, ale... Nie, dobra, jeszcze chwilkę, niech będzie to 10 minut, tak? Także co jeszcze, co jeszcze? Kogo tu mamy? La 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 la. La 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 la. No dobra, skończymy koło tego grzybusia i... <clears throat> Bo już nie mam pojęcia. Kuźwa, jeszcze koło tego grzybusia nie da się skończyć, to idziemy go szukać. O, jest what, także light. <clears throat> Także co? Komentujcie, subskrybujcie, zostawcie po sobie lajka, czy łapkę w górę. Co jeszcze, co jeszcze? Dzisiaj ze mną był Bubsman.
Kto się zasyła?
Ty.
Tak, ja się
I Vexis.
Pa.
Pa. Czekajcie z tego.
Gdzie?
Nara!